Jak każdy uczciwy Ukrainiec przyjechałem do Polski na studia sześć lat temu i nadal na pierwszym roku. Widzę w waszych oczach powstaje pytanie, jak to jest możliwe, że Ukrainiec i taki zadbany. Już się tłumaczę, po prostu mam minimalne pojęcie gustu i polskie pochodzenie. A tak serio po prostu wiem, że japonki i skarpety to nie do końca dobry pomysł i że do mojego koloru oczów najbardziej pasuje prysznic. Dobrze mówię po polsku, dlatego jak się bawię na mieście, rzadko się przyznaję, skąd jestem. Bo nie chcę, żeby jakiekolwiek relacje z płcią przeciwną się zaczynały dzięki litości, że o, biedny, najgorszy już za tobą, już jesteś w Polsce. Stąd pochodzi moja wiedza o starszych pani, ale to pominiemy. Zauważyłem, że każdy komik, który wychodzi na scenę i opowiada o zerwanym związku, liczy na to, że wyrwie kogoś z publiczności. Zwracaliście uwagę? Nie? Okej. Zerwałem z dziewczyną ostatnio. E, to był bardzo poważny związek, dwa lata, mieszkaliśmy razem. I bardzo mi się spodobało, jak zerwaliśmy, jak dorosłe, dojrzałe osoby. Ja nawet nie usunąłem ją w sieciach z bliskich znajomych, bo jej nigdy tam nie było. Ona od razu wróciła na Ukrainę, lać łzy, bo Ukraina do tego pasuje zajebiście. W ogóle polecam związki z Ukrainkami, bo mimo że są ładne, to jeszcze łatwo się pozbyć. Kto ma jakąś pracę fajną z obecnych tu ludzi? Nikt? Dobrze, czujni jesteście, bo się nie mówi Ukraińcowi, gdzie się pracuje, bo cię podsiądzie. Myślicie, że ja z nudów to robię stand-up? <laughs> Nie, to taki plan dwa kropka zero. Ja próbuję was zabawić, a moje ziomki kradną wam pracę w tym czasie. Zacząłem się spotykać z Polką i powiem wam, w porównaniu do Ukrainek, mega różnica, bardzo dużo zalet. Po pierwsze, ja się nie wstydzę jej akcentu. Po drugie, do niej na pewno nie przyjedzie rodzina z Ukrainy. Po trzecie, ją bardzo łatwo zaskoczyć. Jeżeli ja idę z Ukrainką do parku, kim jestem? Fu, biedakiem. Jeżeli z Polką, o, romantyk. I bardzo łatwo zrobić komplement. W sumie dla niej każde ruskie słowo to komplement. Ty moja dzieweczka, moja babuszka, mój towarzysz. E, fajny bardzo mamy seks. Wiecie, tam odgrywanie różne w łóżku. E, nauczyciel i uczennica, doktor i pacjentka, Ukrainiec i straż graniczna. Proszę pana wizę. Uuu, nie ma pan wizy. Proszę pokazać, co pan ma w dupie.